Z Ewangelii według świętego Mateusza. Uczniowie zaś Jana przyszli, zabrali jego ciało i pogrzebali je. Te słowa, które odczytałem, trochę brzmią jak refren, jak bardzo podobne zdanie, które odczytamy kilka rozdziałów później. To, co ewangelista zapisał o Janie, powtórzy niemalże o Jezusie. Także jego ciało uczniowie zabrali, pogrzebali. A to dlatego, że w życiu uczniów Jezusa życie Jezusa się bardzo odbija. Uczniowie Jezusa mają wpisane w historię swojego życia życie Jezusa. To, co dzieje się w naszej historii, jest tylko echem tego, co zdarzyło się w życiorysie naszego Pana. Ale jest też na odwrót. To, co zdarzyło się w życiorysie naszego Pana, jest zapowiedzią, jest obietnicą co do naszych życiorysów. Jest takim ideałem życia, do którego każdy z nas, niezależnie od tego, czy chce, czy nie chce, dąży. I to jest piękne, że odbija się Jego życie w naszym życiu. Tylko dzięki temu nasze życie ma jakikolwiek sens. Z kolejnego dnia przystanku Jezus na Woodstocku bardzo serdecznie Was pozdrawiam i ciągle proszę o modlitwę. Do zobaczenia jutro.